Niemieckie Jugendamty w 2021 roku odebrały rodzinom 28 tysięcy dzieci i umieściły je w rodzinach zastępczych. Nasuwa się pytanie, w jakich okolicznościach niemieckie państwo może odseparować dzieci od ich rodzin i w jakich sytuacjach powinno to robić.
Es muss eine wirklich große Wahrscheinlichkeit bestehen, dass das Wohlergehen der Kinder erheblich beeinträchtigt ist auf ganz unterschiedlichen Ebenen.
Niemieckie państwo określa cztery kategorie zagrożenia dziecka. Po pierwsze, zaniedbanie, czyli sytuacja, w której podstawowe potrzeby dziecka nie są zaspokajane. Po drugie, przemoc fizyczna. Po trzecie, przemoc emocjonalna, czyli na przykład wyzywanie dziecka lub zmuszanie go do wykonywania poniżających czynności. Po czwarte, przemoc seksualna. Jeśli sąsiad, nauczyciel, lekarz lub członek rodziny zauważy, że dzieje się coś niepokojącego, może to zgłosić Jugendamtowi. Wtedy pracownik socjalny odwiedzi rodzinę. Z jednej strony wielu rodziców czuje się niesprawiedliwie potraktowanych. Inni krytykują, że Jugendamty zbyt rzadko interweniują. Przypadki skatowanych dzieci wciąż trafiają na pierwsze strony gazet.
Ale to tylko wierzchołek góry lodowej.
Studien sagen sogar bis zu 400 nicht gemeldeten Misshandlungen pro bekanntem Fall. Das sind erschreckende, erschreckende Zahlen. Aus meiner Sicht ja, denn das zeigen ja vielfach auch die Zahlen. Ich sehe, der Kinderschutz oder der Schutz des Kindes ist in keinster Weise gewährleistet. Dann heißt es für ein Jugendamt natürlich zu handeln. Das wünschen wir uns.
Zdaniem ekspertów Niemcy potrzebują większych środków na ochronę najmłodszych i większej uwagi poświęconej najmłodszym. Tym bardziej, że do nadużyć najczęściej dochodzi w rodzinie, czyli w miejscu, z którego nie można ot tak uciec.